Zakopane. E, e, e. Zwiki, zbóje.
Zły.
A trenerowi resztę wszystkich medali niech rozda w szkole, bo tu widzę rodzicom niech rozda.
Dzisiaj to fotka jest równie ważna jak zawody.
Trenerowi wszystkie załóżcie. O nie! Żono moja, serce moje. Proszę, puchar do góry. Dziękujemy. Jeszcze mamy dwa wyróżnienia. Najlepszego bramkarza. A został nim Maciej Styrczula z U K S dwójki. Zapraszamy. Brawo. Jeszcze czekaj, dyplom. A najlepszym królem strzelców został Wolak Sebastian z F A Poprad. Brawo. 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 O, proszę, od przyszłej olimpijki. Jeszcze raz dziękuję wszystkim i zapraszam o tej porze za rok. Wszystkich zapraszam. Dziękuję. Proszę nie zapomnieć niczego ze sobą z szatni. Dziękuję wszystkim.